Kurna, tu jeden portal. Wchodzą, wychodzą, nie dałem powiedzieć. To jedyny portal, w którym można porozmawiać z Polakami?
Nie wiem.
No trzy dowiedz.
Siema cygan.
Siemanko.
Jesteś prawdziwym cyganem?
Nie no co? Z filmu.
Jesteś cyganem z filmu? Czyli nieprawdziwym.
Jaki tam cygan z filmu? Kojarzysz film? Jeden taki był z chłopakiem.
A, kojarzę film z chłopakiem. Jest bardzo mało filmów z chłopakiem.
Co wy mówicie, weźcie przestańcie.
Ty mnie nie łap za złoka.
Cyga.
Cyga. I był ten jeden cygan, on miał zawód miał i tam, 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 i takie tam. I on porwał dziewczynę jednego ambasadora chyba. Polski film.
Dlaczego robisz sobie jaja?
Jakie jaja, ty no wyśleć ten film. Kurwa, to była porwa Weroniki czy jakoś tak.
Nie przeklinaj.
Sorry.
Wiem, że jest nudno i w ogóle, ale żeby robić sobie jaja na TeamSpeaku?
Jakie jaja znów robię?
Nie wiem.
Żadnych jaj się nie robię.
Może dziwny akcent.
No bo wieśniak jestem.
No, to jest typowe, typowe jaja.
E?
Troll! No co chcesz?
No to, to że zaciągam trochę głośniej, no to, to od razu muszę być gorszy? Nie, nie pojmuję was. Skąd jesteście? Pewnie Warszawa.
Podkarpacie.
Kraków.
Następny z Krakowa. Wisła Kraków.
Z Krakowa, następny.
No następny, bo ostatnio też gadał właśnie z tyłem z Krakowa.
Może ty jesteś Andrzejem Lepperem?
Tak, który się jedynie w samoobronie pomieścił.